Parę tych ludzi nie mają być piękni, mają być piękni od początku do końca, mają pięknie wyglądać, mają mieć piękne ubranie i mają mieć piękne ciało, bo wiele, wiele, wiele będzie scen rozbieranych. To jest jakby taka wizja po prostu artystyczna tego filmu.
Antek jest mężczyzną szczupłym o sylwetce ektomorficznej, czyli nie ma predyspozycji do budowania mięśni, a do tego filmu te mięśnie były bardzo potrzebne. Mieliśmy na to 3 miesiące czasu i w trakcie naszych treningów po miesiącu pojawił się poważny problem, ponieważ Antek miał wypadek gdzie?
W Andorze.
Andorze, co tam, Antek, robiłeś?
Jeździłem na nartach.
Kontuzja, stłuczony mięsień naramienny, nadciągnięty mięsień nadgrzebieniowy, wielkie stłuczenia nóg. Więc generalnie bardzo nam to ograniczyło pracę.
Trzeba też powiedzieć, że ja nigdy specjalnie nie miałem takiej jakby, nigdy nie uprawiałem regularnie sportu, więc dla mnie też jakby wprowadzenie tej diety i wprowadzenie tych regularnych treningów było trochę zmianą w ogóle trybu życia. W ogóle dla mnie takie wprowadzenie w taki stan skupienia pracy, jakby to gdzieś też mi pomogło w ogóle w przygotowaniu, w ułożeniu sobie takiego przygotowania do tego filmu. Dieta, regularne żywienie, regularne właśnie treningi, bieganie, które jakby efektem ubocznym tego, że to są ćwiczenia aerobowe, znaczy, że muszę robić te aeroby, po prostu poprawiła się moja forma, także no to ciekawa bardzo przygoda, no i wyglądam tak wyglądam.
Jak wygląda?
Sam nie mogę uwierzyć, że w ogóle to ja, no.
Bo jeżeli są wymagania do tego, żeby aktorzy dobrze wyglądali, że ktoś podszedł do tego profesjonalnie, że to wszystko się dzieje nie bez przypadku, że wszyscy młodzi ludzie świetnie wyglądają, że mają dobre sylwetki. To tak jak każdy inny warsztat, czy warsztat nauki tańca, warsztat dykcji mowy, tak samo jest potrzebny warsztat pracy nad ciałem. Ale no, co wyszło? Czy to wyszło?
Czy co wyszło?
Czy to wyszło? To zaraz zobaczymy na pomiarach. Dobra, Antek.
3 miechy.
3 miesiące. Chwila prawdy. Dokładnie 3 miesiące, zobaczymy, co się pozmieniały.
I co?
No, zgadnij.
No co?
No zgadnij, no.
No nie wiem, a ile było?
No zgadnij, no.
Ile było?
35.
35 centymetrów.
5 centymetrów.
5 centymetrów.
3 miesiące.
<laughs> Bicepsy mi wzrosło? 7 centymetrów?
7 centymetrów. A słuchaj, jeszcze...
7 centymetrów różnicy?
Tak. A jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że jeszcze dopaliliśmy tkankę tłuszczową.
7 centymetrów? Przecież to jest tyle.
Tak.
Dobra.